Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnej przygodzie. Yy, dzisiaj będziemy mieli a właśnie takie te... A co to tu? Dobra, idziemy. Ukończ wyzwanie Złotego Skarbu w Dolinie Bogactwa. Ym, gdzie to się do tej doliny szło? Chyba tamtędy. U, tu jeszcze nie byłem. Pracownik kuźni. Lis jakiś. Hmm. Nic co nie mogę kliknąć. No trudno, idziemy do tego skarbu. A, poczekajcie. Ja normalnie... Yy, dwie sekundy. Już jestem. Jestem. Yy, przywitaj się, Malino. Nie powiedziałem, gryź mi mikrofon, tylko przywitaj się. Ja cię, ona mi tylko mikrofon gryzie, dobra, nie chcę się przywitać. Tylko nie męcz Ruzi! Nie męcz. Ja cię. Gdzie to wszystko było? Wiecie, ja zawsze, gdy tu przychodzę, to gubię się. A, no tak. Mistrz podróży ten. To jest to, a ja chcę to. I powrót. Wow. No. I jesteśmy. No dobrze, tutaj te jaszczurki rozwalamy. Jest ich tu. O, hej! O, hej! Ups. I pampa! Hm.
Puf! Ej, jakieś nowe te wiewiórki się pojawiły. Jeszcze raz tam przeszko. Nie, tu się nie da po prostu przeskoczyć. O, esencja Krono. Y. O! O ty! To jest tylko kaska. Eee, co wy? Raczej ta muzyka mnie stresuje. O, nie udało się. Ej, co jest? No co się dzieje? O, jest, dobra, escape musiałem kliknąć. Nie udało się, tym razem może następnym się uda. Ej, a tu jest coś dalej. Dobra, tu nic nie ma. Kto ty jesteś? Ej, jest ich tu więcej. Ej, ile ty zadajesz, chłopie? One się tutaj na tych dachach generują. Jest i teraz szybko, bo mam życia niewiele. No i zwycięstwo. Ja się znowu muszę kliknąć escape.
Yy. Odzyskaj ocenę C lub wyższą w lochu Doliny Bogactwa. Chyba znów muszę iść do, do Doliny Bogactwa. Uzyskaj ocenę C. Cały czas mnie to coś zastanawia. Chociaż nie, dobra, tam jest za dużo tych szkielecików niewielkich. Ja cię wszyscy tu mają te ostrze, nikt nie ma prawie tej halabardy. Ej, ty. Ja idę tam na górę do tych. What? Ile ich? No. Lećcie tam se na dół. O! Spróbujemy jeszcze raz. Dobra, teraz już na sprincie do tego skarbu dużego. What? Ile was tu jest? Jak wy dużo zadajecie? Chłopy. Au! Od tyłu mnie. Jest! Przepychać. No. Ty, nie mam już tego. Spróbujmy jeszcze raz. Tą wyższą C. Ale tym razem poszukamy tutaj więcej jakichś tych.
Co one się tak wzmocniły nagle? Tu są jakieś kolce. Dobra, dajcie mi spokój. Ja tu tylko szukam jakiejś C w Dolinie Bogactwa. Dobra, pomogę ci trochę z tymi szkielecikami. A co to? Oj, wiem, wiem. Gazu! Tam była taka skrzynia. Nie. Dobra, ale przynajmniej wiem już coś, co trzeba robić. Dobra. Teraz gazu. Sorry, gdzie był ten kluczyk? Gadaj. No gadaj, powiedziałem, krówko. Jest, mam to. Tak, ona była tam. Sorry. I pum. Ty, nadal niby tego nie mam. Hmm.
Yy. Yy. Spróbujemy tu, bo to wygląda jak jakieś starożytne królestwo. A nie, ja tu byłem. A ty, mistrzu podróży, to ty kto jesteś? Uuu, gubosmok. A. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Pięć mi zostało na karmie. Cztery. Trzy. Dwa. Jeden. I już nie mogę. Zobaczę to. O, jeszcze nie mogę. Eee! Zatyka się usta przy bekaniu. O, co to jest duszyczka? Dobra, dobra. Pa widzowie, bo mi się już tu nie chce. Eee... Pa.